Jesteśmy w Istebnej na nartach w marcu, praktycznie po sezonie można powiedzieć. Tu stoją trzy kampery, miejscówka darmowa. Tam jest jakieś podłączenie do prądu nawet. Tu karczma i stok. Podobno bardzo fajny, dopiero idziemy na ten stok. Tu kibelki są. No i tyle samochodów przyjechało. Dzisiaj jest niedziela, czyli bardzo dużo samochodów. Normalnie to pewnie jest mniej. Jutro w poniedziałek pewnie będzie dużo mniej. Nie lubię w weekendy ani w święta przyjeżdżać, bo jest zawsze tłum ludzi. No ale kiedyś trzeba roz przyjechać. Także zobaczymy jak dzisiaj. No praktycznie jest po sezonie. Zobaczcie, tu jest parking bardzo duży. Parking bardzo duży, także darmowy. Nie tak jak w niektórych miejscach, jak w Szczyrku, że e, zakaz wjazdu kamperami. Chociaż miejsce można znaleźć, ale żeby podjechać kamperem i sobie nocować i stać przy stoku, ale nie w tych centralnych miejscach, gdzie jest dostęp powiedzmy do mediów jakiś. No tu zobaczymy jakiś stok, podobno bardzo fajny. Tu jest jeszcze drugi stok w Istebnej. No wybraliśmy ten, zobaczymy. Podobno obydwa są bardzo fajne. Obydwa są prywatne i można sobie pojeździć. Ceny są przystępne. Także zobaczymy.
Złoty Groń, karczma. Piękna. I fitness jakiś, ski klub. I będziemy za chwilę jeździć. Tak pięknie, ładny stok. Mało ludzi. Nie trzeba się pchać do wyciągów, podjeżdża się i jeździ. Tak wygląda po sezonie. Śnieg jest tylko na stoku.
Tu jest szkółka dla malutkich dzieci. Bardzo fajna taśma, taka nawet widzicie w takim tunelu, także nic nie przeszkadza. Tu można zjeżdżać na saneczkach, dzieci zjeżdżają. Obok mogą na nartach, a tam jeszcze nawet jeżdżą na karuzeli, na takich pontonach. O, malutkie dzieci, co nie potrafią jeszcze na nartach, to mogą pojeździć sobie na sankach, ale tutaj mały grzybek taki jeszcze jedzie na nartach, mama obok idzie. Czyli można już, takie malutkie dzieci mogą jak najbardziej, proszę bardzo. Będzie jechał. Zobaczymy, jak mu, jak mu pójdzie. No, jedzie? Jedzie. O, umie, umie. Na pług i umie. Umie pługiem, umie jechać. Pojechał. Można, jest góreczka dla takich malutkich dzieci. A tutaj, tak jak mówiłem, jest karuzela. Można sobie pojeździć na karuzeli dla malutkich dzieci. Proszę bardzo. O, malutkie dzieci śmigają. A tutaj, tutaj, co tutaj mamy? No, co? Kto zgadnie? Tu jest łowcarnia. Wszystkie barany do łowcarni przychodzą i mogą sobie tutaj, można strzyc i golić barany w tej łowcarni. Złoty Groń. Proszę bardzo. Tam jeszcze dalej jest orczyk. Można jeździć na orczyku. Też dla średnio zaawansowanych.
I taka góreczka sobie piękna. No jedziemy dalej. Do łowcarni na razie nie będziemy szli, bo by nas ogolili i nie by dalibyśmy radę na nartach jeździć. Ale kto chce, może do łowcarni. No tutaj jeszcze jest orczyk. Kto na tak zwaną oślą łączkę, to może na orczyku popróbować jeszcze pojeździć. I najpiękniej jest, jak jeżdżą małe dzieci. Pięknie, pięknie. O, typu Kaja. No Asek to już jest duży, mógłby jeździć. Proszę, jak śmigają małe dzieci. No jak ktoś zaczyna, będąc takim małym brzdącem, to już później ma wyniki i umie jako dorosły bardzo dobrze jeździć. A myśmy się uczyli jako już starsi, dojrzali ludzie, to, to jeździmy tak niby dobrze, ale tylko dla siebie, tak. No, takie, że tutaj jest ośla łączka. Orczykiem można podjechać i... A tu śmigają już szybciej. Także w Polsce jest wszystko. Jest morze, są góry. Góry to można okrągły rok korzystać. W zimę na nartach, bądź rowerami pojeździć, albo po górkach, albo, e, albo pochodzić. Tutaj w lasku jest, są, nie wiem czy zobaczycie, są tory dla rowerów górskich porobione takie. Można sobie pojeździć rowerami świetnie do góry, wjechać i rowerem zjechać z góry. Takie skocznie jakieś. Także atrakcji trochę jest. Parking duży pomieści wszystkich. Miejsc noclegowych też wystarczy. Proszę. Proszę, jaki mały chłopiec jedzie. Tata biegnie z nim. No po prostu cudownie.
My dla wnuka nagrywamy jak na dwór.
<laughs> Poszedł.
No, jak fajnie.
O Jezu.
Ale jak ten się ubiega, ty.
No.
Bo to jeszcze instruktor chyba.
O Jezu, jak szybko. Jak szybko pojechał, a ten biegnie za nim.
Jak szybko pobiegł.
No. No pięknie chłopiec jeździ mały. Dał radę i, i wyhamował na dole. Super. Pogoda jest wprost wspaniała. Może nie jest, nie ma za dużo słoneczka, ale jest bardzo ciepło. Także śnieg i bardzo ciepło, nikt nie zmarznie. Można się wręcz opalać, jak słoneczko wyjdzie, choć jest go mało, ale czasami świeci. Także super. Warunki są super. Jest niedziela, a <clears throat> ludzi nie ma zbyt wiele. Jak mówię, jest po sezonie. A jutro to pewnie będzie w ogóle mało ludzi, tak żeby można by było śmigać samemu sobie na stoku wnet. No jutro będziemy też jeździć, także zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, czy tutaj będziemy jeździć, czy się gdzieś przeniesiemy, ale zobaczymy, ile jutro ludzi będzie.